Na początku był tylko mrok i cisza. Potem, w ułamku sekundy, nastąpił wielki wybuch. Nie eksplozja w przestrzeni, ale narodziny samej przestrzeni. Wszechświat zaczął się rozszerzać, a z każdą chwilą tworzyły się pierwsze cząstki, atomy, gwiazdy i galaktyki. Przez miliardy lat kosmos puchł niczym gigantyczny balon. Początkowo sądzono, że to rozszerzanie kiedyś wyhamuje, że grawitacja spowolni ten kosmiczny taniec. Ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku astronomowie spoglądający w głąb czasu, badający odległe supernowe, odkryli coś, co zmieniło naszą kosmiczną narrację. Zamiast zwalniać, wszechświat przyspieszał. Coś napędzało jego ekspansję z nieznaną dotąd siłą. Nazwali to ciemną energią, tajemniczą formą energii, która przenika cały kosmos, a jej natura do dziś pozostaje jedną z największych zagadek współczesnej nauki. Nie świeci, nie oddziałuje z materią w znany nam sposób, a mimo to stanowi około sześćdziesiąt osiem procent całkowitej energii wszechświata. Wyobraź sobie balon, który nie tylko się nadyma, ale z każdą sekundą pęcznieje coraz szybciej, jakby coś go pompowało od środka z rosnącą siłą. Tak właśnie wygląda nasz wszechświat. Każda galaktyka oddala się od innych coraz szybciej, jakby pędziła przez niewidzialne morze ciemnej energii. Czy to oznacza, że kiedyś galaktyki będą tak daleko od siebie, że światło z żadnej nie dotrze do innej? Czy czeka nas kosmiczna samotność? A może nawet koniec wszystkiego, wielkie rozdarcie, gdy przestrzeń rozciągnie się tak bardzo, że rozerwie same atomy? Jedno jest pewne, wszechświat nie tylko się rozszerza, on przyspiesza, a my, unoszeni przez ten niewidzialny prąd, jesteśmy świadkami największej tajemnicy współczesnej kosmologii. Czym jest ciemna energia i dlaczego nie chce się ujawnić? Tajemnica trwa, a wszechświat pędzi dalej, coraz szybciej, jakby coś gnało go ku niewiadomemu przeznaczeniu. Im bardziej oddalamy się od momentu wielkiego wybuchu, tym bardziej rośnie tempo tego galaktycznego biegu. To, co kiedyś było łagodnym rozciąganiem przestrzeni, dziś przypomina nieustanny wyścig, w którym nie ma mety, a przyspieszenie wydaje się nie mieć granic. Niektórzy naukowcy porównują to do jazdy windą, która nagle rusza w górę z taką siłą, że trudno złapać oddech. Inni twierdzą, że wszechświat to balon z ciemnej gumy, pompowany przez nieznane źródło, które z każdym impulsem staje się coraz bardziej dominujące. Co będzie dalej? Czy przyjdzie dzień, w którym nie tylko galaktyki przestaną się widzieć, ale i cząstki elementarne stracą kontakt ze sobą nawzajem? Czy przestrzeń, która nas dziś łączy, stanie się przepaścią nie do przebycia?
W miarę jak rozszerza się czasoprzestrzeń, zmienia się nasze rozumienie rzeczywistości. A może właśnie teraz, w tej chwili, ludzkość ma unikalną szansę odkryć, czym naprawdę jest to tajemnicze przyspieszenie. Bo być może ciemna energia nie jest tylko tłem, może to wiadomość, sygnał, zaproszenie do poznania czegoś większego niż kiedykolwiek potrafiliśmy sobie wyobrazić.